Witajcie. W tym filmie przeprowadzimy sobie montaż gniazdka komputerowego RJ45 kategorii szóstej na przykładzie serii Simon 10. Tutaj mamy właśnie takie gniazdko. Od czego zaczynamy? Najpierw trzeba zdjąć pokrywę. Tutaj mamy taki specjalny rowek, w który podważymy sobie. Tutaj wkładamy śrubokręt, podważamy delikatnie i zdejmujemy sobie pokrywę. Kolejnym krokiem będzie wyjęcie tego gniazdka, tutaj tego modułu RJ45. Tutaj znowu mamy dźwignię, którą trzeba będzie podważyć. Robimy to w ten sposób, podważamy zatrzask, o, i wyjmujemy. Wyjmujemy sobie sam wkład RJ45 kategorii szóstej. On jest na zaczaskach typu Keystone. Keystone oznacza właśnie taki typ zaczasku, że tutaj jest taka dźwigienka, tutaj jest taki rancik i po prostu zaczaskujemy go w ten oto sposób. Tak. Jeżeli chcemy zdjąć, naciskamy na tę dźwigienkę, o, i wyjmujemy. Dobrze, to sobie na razie odłożymy. Tutaj mamy sam już ten moduł. Jak widzimy, tutaj są oznaczenia kolorystyczne. Kolory będą nam pomagały rozplanować później odpowiednio przewody skrętki. Dobrze, kolejnym krokiem będzie zdjęcie tej tutaj przeźroczystej nakładki. W tym celu podważamy tutaj śrubokrętem tą nakładkę z jednej strony i to samo zrobimy z drugiej strony. Zdejmujemy sobie nakładkę. Jak wspomniałem wcześniej, wszystkie te pola tutaj do zacisków oznaczone są kolorami i występują one jakby w dwóch standardach. Jest standard rozmieszczenia przewodów A oraz standard B. Zobaczycie to w górnym rogu, będzie narysowane rozplanowanie przewodów w standardzie A i B. Dobrze, my przyjmiemy sobie standard B, bo jest to standard dzisiaj częściej spotykany w obecnych sieciach. Dobrze, kolejnym krokiem będzie przygotowanie przewodu do zarobienia w tym właśnie module. Ja jako że nie posiadam specjalnej zaciskarki tutaj, postanowiłem Wam pokazać, jak to zrobić bez użycia narzędzia, bo przeważnie tak jest, że w domu potrzebujemy już to zrobić, a nie mamy narzędzia, musielibyśmy gdzieś zajechać, kupić i tak dalej.
Więc możemy to zrobić nożykiem, ale musimy to zrobić bardzo delikatnie, powtarzam, żeby nie naciąć tych przewodów, które są w środku. A więc na odcinku około 5 cm nacinamy sobie delikatnie izolację z czuciem, tak delikatnie. Następnie obracamy też delikatnie, troszeczkę mniej. I troszeczkę przy kącie 180 stopni obrotu, troszeczkę znowu mocniej i później znowu delikatnie. Dobrze, zrobiliśmy to. Pamiętajcie, uważać, żeby nie naciąć przewodów, które są w środku izolacji. Jeżeli nie macie pewności, lepiej to odciąć, jeszcze raz przyciąć. Ja to zrobiłem, teraz okręcam sobie, widać, izolacja puściła i mogę sobie teraz wysunąć przewody. Mamy tutaj cztery pary o kolorach pomarańczowym, niebieskim, zielonym i brązowym. Następnym krokiem będzie dokonanie rozplotu jakby tych par, a więc sobie wykonuję ruch taki w tą stronę i delikatnie sobie prostuję każdą żyłę. I pierwsza niebieska jest, teraz znowu pomarańczowy, w drugą stronę oplot sobie rozkręcam wstępnie i teraz znowu będę to prostował. Tak, więc jedna żyła, teraz druga żyła. Tak odłożę, żeby było mi bardziej wygodnie. Dobrze, teraz kolejna żyła, więc znowu ten ruch powrotny. Tutaj znowu sobie je rozłożę i znowu prostuję. Raz, dwa i ostatnia żyła. To samo. A więc mam o, i prostuję. Mam wszystkie żyły wyprostowane. A więc kolejnym krokiem będzie już zarobienie przewodów w module RJ45. Jak to robimy? Mamy tutaj standard A oraz B. My wybieramy sobie standard B, ponieważ ten standard jest bardziej popularny w nowych sieciach. Dobrze. Jak teraz tą czynność wykonujemy? A więc w pierwszym kroku zarobimy sobie te dwie pary, górną i dolną, a więc parę pomarańczową i parę zieloną. Ja sobie tak wstępnie wyselekcjonuję. Tutaj mam jedną, tutaj drugą, żeby było łatwiej to pokazać. Dobrze, mamy tutaj te dwie pary, a więc wstępnie przykładam sobie jakby koniec tutaj tej izolacji w to miejsce. O, żeby izolacja mniej więcej zaczynała się w tym miejscu, co powierzchnia tutaj boczna modułu, i zarabiam sobie pierwszą żyłę, którą jest żyła pomarańczowa, biało-pomarańczowa. Robię to w ten sposób. O, staram się pokazać. O, tak. I nacinam pierwszą żyłę. Jak już natniemy pierwszą, to już będzie nam łatwiej. Kolejna żyła to żyła pomarańczowa. Robimy sobie taki lekki naddatek, taki. I teraz przekładamy i dociskamy.
Kolejna żyła to z drugiej strony żyła biało-zielona. Robimy to samo. Kolejna żyła to będzie żyła zielona. I robimy lekki nadatek. Chwytamy sobie tutaj i nacinamy. Mamy pierwsze dwie pary nacięte. Kolejna rzecz, robimy taki ruch, że przesuwamy przewód do środka. Tak, mniej więcej w ten sposób. I teraz nacinamy kolejne żyły. A więc po tej stronie żyłę brązową. Najpierw żyła biało-brązowa, znowu lekki nadatek i nacinamy. Kolejna żyła brązowa, lekki nadatek i nacinamy. Z drugiej strony mamy żyłę biało-niebieską, a więc zrobimy to samo. Lekki nadatek i nacinamy. I ostatnia jest żyła niebieska, czyli znowu lekki nadatek i nacinamy. Mamy wszystkie żyły wstępnie nacięte. Następnie musimy je już właściwie naciąć w tych zaciskach nożowych modułu i robimy to za pomocą tej oto zaślepki. Wkładamy ją w ten sposób, że tutaj ten otwór przelotowy skierowany jest w stronę naszego przewodu. I teraz będziemy to dociskać. Więc wkładamy i bardzo mocno sobie to dociskamy. O, widzicie, nacięło. Naciskamy mocno z jednej strony i robimy to samo. Dociskamy mocno z drugiej strony. O, proszę bardzo. Zostały nacięte te przewody. Teraz je prostujemy lekko i musimy pozbyć się tych naddatków, które sobie tutaj teraz poobcinamy. O, proszę, jeden, drugi, trzeci, czwarty i z drugiej strony teraz 1, 2, 3, 4 i mamy. Ostatnią czynnością będzie wyprostowanie tego przewodu, a więc robimy to w ten sposób. Widzicie, teraz dzięki temu przewód znajduje się jakby na środku modułu, opiera się prawie o tą krawędź tutaj na tej przeźroczystej kasetce. I w ten sposób mamy już zarobiony gotowy moduł kategorii szóstej. Ostatni krok to już montaż całości na ścianie. A więc w pierwszym kroku wykręcę sobie te dwa oto wkręty.
Staram się to pokazać, nie zasłonić. Tak. Teraz wykręcam drugi. Mamy. Następnie przekładam moduł razem z przewodem przez mostek w ten sposób. Mostek układam na ścianie w ten sposób, że te dwa otwory tutaj są tutaj w tej płaszczyźnie poziomej i dociskam sobie. Mogę sobie to wstępnie też wypoziomować. U mnie to nie ma większego sensu, ponieważ ja to robię w pozycji poziomej, więc załóżmy, że mamy to zrobione i następnie przykręcamy z powrotem wkręty, które wkręciliśmy. A więc mamy tutaj pierwszy wkręt, wkręcamy. Mamy i drugi wkręt. Mamy. Kolejnym krokiem będzie zaczaśnięcie modułu na pokrywie. A więc bierzemy z tej strony, tu gdzie jest ten mniejszy występ, wkładamy pod kątem 45 stopni mniej więcej i robimy taki ruch. O, ciach, mamy. Teraz zaczaskujemy pokrywę na mostku, czyli te występy tutaj wchodzą w te cztery otwory. Czyli bierzemy tak i zaczaskujemy. Mamy. Mamy wstępnie już zrobione. Ostatnim krokiem będzie już montaż samej ramki. A więc montujemy ramkę. Tutaj też mamy cztery występy, które mocujemy tutaj w tych czterech otworach. Ramkę montujemy tak, żeby logo było w pozycji poziomej, chyba że ktoś ma inne preferencje. Proszę, i dociskamy mocno. Tak. Dociskamy sobie. O. I mamy zainstalowany tutaj gniazdko RJ45 kategorii szóstej. To by było na tyle. Dzięki i do usłyszenia.